Posylwestrowo i w pełni karnawałowo witamy Was prosto ze studia Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa U A M.
W roku wielkich sportowych emocji i w roku zagłady świata w Kurierze Akademickim. Gorący okres związany z sesjami trwa już na wszystkich uniwersytetach, ale i nawet w tym czasie nie tylko nauką student żyje.
W tym odcinku o nauce, ale też o innych aktywnościach studentów.
dwadzieścia lat minęło śpiewając.
Druga twarz doktoranta.
Jak się uczyć, żeby się nauczyć?
Można to robić samemu, w duecie albo w jeszcze większej grupie osób. Można to robić wysoko albo nisko, zawodowo albo dla przyjemności.
Jedno jest pewne, żeby śpiewać w chórze nie wystarczą dobre chęci. Potrzeba wiele samozaparcia i wiele talentu. Chór Akademicki U A M, który w tym roku obchodził dwudziestolecie swojego istnienia, ma nam coś na ten temat do zaśpiewania.
Muzyka łagodzi obyczaje i łączy pokolenia. Jeśli więc masz chęci, talent i umiejętności wokalne, a do tego studiujesz w Poznaniu, to czas wziąć się do pracy. Chór Kameralny Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w tym roku obchodzi swoje dwudzieste urodziny. Chórzyści śpiewają piosenki różnorodne pod względem tematu i treści. Nieprzerwanie od dwudziestu lat zespołem kieruje jego założyciel, profesor Krzysztof Szydzisz. Zmieniają się za to jego członkowie, ale zawsze.
Są to zarówno absolwenci, jak i studenci uniwersytetu, ale też innych uniwers- uczelni poznańskich. Jesteśmy otwarci po prostu na ludzi kochających muzykę, umiejących coś. Jest to również grupa młodych ludzi z, z pewną fascynacją muzyk- muzyką, w związku z tym są w stanie tym, tym swoim, tą wokalną orkiestrą dotknąć, dotknąć prawie każdego stylu i właśnie dlatego to robimy.
Jak zacząć przygodę ze śpiewaniem? Wystarczy umówić się na przesłuchanie i dać próbkę swoich możliwości. Jeśli po tym teście uda ci się wstąpić w szeregi chóru, to kariera muzyczna staje przed tobą otworem. Jeśli stanie się inaczej, można trenować i próbować dalej, bo w końcu to trening czyni mistrza.
Po czternastu latach robienia tego dzień w dzień wciąż im mało.
Mogą i chcą, o ile dziekan im pozwoli.
A wtedy uczą się dalej, pracują i jeszcze mają czas na własne pasje.
Poznajcie drugą twarz dwójki poznańskich doktorantów.
Najpierw licencjat, potem magisterium. Tak wygląda droga naukowa większości studentów. Są jednak i tacy, którzy rozpoczynają kolejny etap swojej edukacji. Dla doktorantów, bo to o nich mowa, jest to intensywny czas pełen badań naukowych, obserwacji, tworzenia publikacji oraz zajęć ze studentami. W swojej pracy naukowej oddają się różnym dziedzinom.
Jestem na trzecim roku doktoratu na Wydziale Towaroznawstwa Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu i swoją pracę realizuję w Katedrze Towaroznawstwa Żywności i temat jest taki bardzo codzienny, bardzo wydawałby się prosty: ocena stabilności oksydatywnej olejów tłoczonych na zimno.
Ale jak to u ludzi, każdy z nich ma swoją drugą twarz. Maria tańczy już od siedemnastu lat. Wraz z partnerem należy do czołówki najlepszych par tańca towarzyskiego nie tylko w Polsce, ale również na świecie. Taniec dla niej to nie tylko sposób na wolne popołudnie, ale i ogromna przyjemność. Studia doktoranckie można odbywać w dwóch trybach. Stacjonarnym, nieodpłatnym, na którym można ubiegać się o stypendium naukowe, oraz w trybie niestacjonarnym, za który trzeba zapłacić. Na wielu uczelniach w trakcie takich studiów można zostać członkiem Rady Doktorantów. Aby dostać się do Rady, trzeba spełnić kilka warunków. Samo członkowstwo daje natomiast wiele możliwości. Niestety ilość miejsc jest ograniczona.
Doktoranci wpływają na kształt studiów doktoranckich, na, na program studiów. Co roku odbywają się wybory. To nie znaczy, że co roku się wszyscy zmieniają, ale wybory no, stają przed, przed społecznością doktorantów co roku i są jak, w ten sposób jakby rozliczani z tego, co, co zrobili.
Wśród doktorantów nie brakuje osób, których drugą pasją jest sport. W tym przypadku jest to piłka ręczna, która posiada również bardzo ciekawe zastosowanie.
Ja odnoszę się do takiej koncepcji katarzis. Kiedy mogę pracować w gruncie rzeczy bardzo długo. Mogę czytać, mogę, nie wiem, pisać, ale w pewnym momencie następuje taki przesyt i zapala się lampka, mówi tak naprawdę jakiś głos wewnętrzny: pobiegaj, pograj, porzucaj. I wypracowałem w sobie taką chęć właśnie nabierania energii, ładowania akumulatorów właśnie poprzez męczenie fizyczne.
Bezpieczeństwo, konflikty zbrojne oraz systemy polityczne to zainteresowania, które na co dzień są przedmiotem jego badań. Gra w piłkę ręczną też może okazać się przydatna w codziennej pracy ze studentami.
A, odsunąłem się od tego słupka.
Wielu studentów narzeka, że nie ma czasu na rozwijanie swoich zainteresowań. Jednak istnieje pewna zasada. Im ma się więcej zajęć, tym jest się lepiej zorganizowanym. To właśnie pokazali nam nasi doktoranci, którzy godzą pracę naukową ze swoimi pasjami. Dlatego nie czekajmy dłużej i zwyczajnie bierzmy z nich przykład. Adrianna Otręba, Kurier Akademicki.
Sesja wcale nie musi być tak straszna, jak ją studenci malują.
Trzeba tylko odpowiednio ją podejść.
Jak? Sprawdźcie sami.
Tony czekolady, litry kawy i wory pod oczami. To znaczy, że sesja jest już blisko. Ostatni wgląd w notatki i niech się dzieje wola nieba. Ale czy student znajdzie tam fachową pomoc?
Tak, świętym od egzaminów jest święty Józef z Kupertynu. Miał wielkie problemy ze zdawaniem egzaminów w seminarium, tak, że go chcieli wyrzucić. Natomiast zachęcam, by do niego się modlić, natomiast nie jest to żadna czarodziejska różdżka. Najpierw trzeba się solidnie przyłożyć, usiąść, za przeproszeniem, na tyłku, swojego się nauczyć, a potem ewentualnie pomodlić się, żeby nie zapomnieć tego, co się nauczyło.
Nauczenie się do sesji? Tina, mamy jakieś sposoby na uczenie się do sesji?
Chyba żadnego. Idę, czasem idę na żywioł, czasem jeżeli jest trudniejszy egzamin, to po prostu przysiądę parę dni wcześniej.
Trzeba chyba zgromadzić określone materiały stosunkowo wcześniej.
To odwieczny problem studenta, który w sytuacji bojowej zwykle stosuje metodę trzy razy Z. Zakuć, zdać, zapomnieć. Pozytywna ocena w indeksie kosztem stresu, zmęczenia i wiedzy, która ulatuje już po paru godzinach. A można przecież inaczej.
Najlepsze metody efektywnego uczenia się to są takie, które aktywizują obie półkule, czyli i prawą, i lewą. Musimy w związku z tym łączyć obraz ze słowem albo inne kreatywne techniki postrzegania, jak śpiew na przykład, z materiałem, który mamy zapamiętać, wtedy na pewno szybciej wejdzie nam do głowy.
Przystąpienie do działania wcale nie jest takie proste, bo nawet białe ściany wydają się wtedy ciekawsze.
Koncentracja zaczyna się od zadbania o siebie i o swoje ciało, ponieważ wtedy, kiedy mózg jest zrelaksowany, wtedy dużo lepiej przyswaja. W związku z tym trzeba się niestety dobrze odżywiać i dużo wypoczywać, a w momencie, kiedy już siadamy do nauki, zadbać o to, żeby jak najmniej rzeczy nas rozpraszało.
Rano za sennie, w południe za głośno. W studenckim otoczeniu trudno o sprzyjające nauce warunki.
Czy w odpowiedzi na zapotrzebowania i na oczekiwania naszych użytkowników już po raz kolejny organizujemy akcję pod hasłem Nocne Rendezvous.
Czyli wydłużone godziny pracy Biblioteki Uniwersyteckiej i możliwość nocnej nauki dla zainteresowanych już od dwudziestego trzeciego stycznia.
Aby sesja nie zaskoczyła studentów, można zrobić wiele. Można też po prostu schować książkę pod poduszkę i liczyć na to, że egzamin sam się zda. W końcu cuda się zdarzają. Dla Kuriera Akademickiego Ania Łukaszewska.
Jedno z rana, jedno z wieczora. Może dwa, góra pięć.
W weekend razy dwa, plus dwudziestu dymiących przyjaciół.
A po weekendzie nigdy więcej, nigdy więcej, aż w końcu nigdy więcej nie powiemy nigdy więcej.
Jak skutecznie powiedzieć nałogowi stop, sprawdził nasz reporter.
Nałogi towarzyszą nam od zawsze. Każdy posiada jakieś niegroźne przyzwyczajenia, które wpisują się w dzienny rytm zajęć i obowiązków. Bywa jednak, że te przyzwyczajenia coraz częściej praktykowane zmieniają się w uzależnienia, a im dłużej trwają, tym trudniej z nimi zerwać. Mówi się, że im dalej w las, tym ciemniej, a w przypadku nałogów takich jak niekontrolowane picie czy palenie papierosów, powiedzenie to jest jak najbardziej na miejscu. Czy studenci są na nie szczególnie narażeni?
Były takie badania robione, które nazywają się Studenci dwa tysiące. W czterdziestu różnych uczelniach wyższych, w ośmiu największych ośrodkach uniwersyteckich w Polsce. I te badania mówią rzeczy następujące. siedemdziesiąt pięć procent osób czy studentów w ciągu miesiąca przynajmniej raz pije. Znaczna, jeszcze jakaś grupa z tych siedemdziesięciu pięciu procent pije dwa, trzy razy w miesiącu. Z tych, którzy piją, mówią tak, pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt procent mówi, że miało kaca, co znaczy wypili za dużo, tak? I druga jeszcze dwadzieścia pięć procent z tego opowiada, że nie poszło na zajęcia lub następnego dnia nie wykonało tych zadań czy tych przedsięwzięć, które sobie założyli.
Alkoholizm to jedna z pierwszych rzeczy, jaka przychodzi na myśl, gdy mowa o uzależnieniach. Tak naprawdę rodzaje uzależnień to tylko zewnętrzne objawy skomplikowanych mechanizmów, jakie zachodzą w naszym umyśle. Nałogowe uprawianie hazardu to również problem sporej grupy ludzi. Skoro nałóg zaczyna i kończy się w głowie, warto zadbać o odpowiednie nastawienie, by nie pozwolić na jego rozwijanie, a nawet początek.
Uzależnienia ogólnie nazywamy, że to, jest, to są choroby zakłamania, nie? Między innymi z tego powodu, że człowiek chory na tą, na tą chorobę, na przykład na alkoholizm, zawsze dowiaduje się o tym ostatnio. Bo on się nie chce tego dowiedzieć. Nie? Nie ma imprezy, gdzie by nie było alkoholu, prawda? No więc to też jakby swoje robi. No i, i te, te przekazy telewizyjne, jakie to fajne, prawda, powodują, że młody człowiek sięga po alkohol. Nie? Tu się nie mówi o tym, jak myśmy pili, jak ktoś, ktokolwiek pił, tylko co robić, żeby żyć bez alkoholu, bo przestać pić jest bardzo prosto, prawda?
Uzależnienie nie przemija, można jedynie cały czas mieć się na baczności i ciągle siebie kontrolować. Historia młodej dziewczyny, której się to udało, dowodzi, że walka z alkoholizmem to bardzo trudne zadanie.
Alkoholizm jest ogólnie chorobą do końca życia. Choroba alkoholowa jest chorobą emocji, czyli mamy takie skrajności emocjonalne. Stara, tak, ta z okresu uzależnienia mi mówi, napij się, znieczul się, będzie wszystko w porządku, nie? Są suche kace nawet, nie? Że mogę wstać będąc na imprezie, bo chodzę od czasu do czasu. Nie zawsze, nie? Ale po jakiejś imprezie, gdzieś tam ze znajomymi, nawet właśnie z niepijącymi byłam i rano wstaję, mam objawy typowe na przykład suchego kaca, nie? Nie jest to taki kac jak po chlaniu, ale je, są to objawy takiego jakbym, takie miała wrażenie, jakbym wczoraj piła, nie?
Czas to pieniądz, a studentom i jednego, i drugiego zazwyczaj brakuje. Od dziewiątego stycznia będzie jeszcze gorzej, a to za sprawą poznańskiego M P K. Autobusy niektórych linii nocnych od poniedziałku do czwartku kursować będą co godzinę. Wraz z porankiem nie minie komunikacyjny koszmar. Tramwaje za dnia również będą jeździć rzadziej. Mało tego, student wracający nocą nie wysiądzie tak łatwo. M P K wprowadza zasadę przystanku na żądanie. Wysiadasz? Nie zapomnij wcisnąć przycisk. Ciekawe, czy w związku z tym kwadrans studencki też zostanie przedłużony. W Kurierze Akademickim wracamy do tematu Nocy Naukowców, czyli nocy, która łączy i zbliża wszystkich chętnych do dzielenia się swoimi doświadczeniami naukowymi. W Poznaniu jest to wielkie święto uniwersytetów i pracowników naukowych. Miesięcznik Focus ogłosił konkurs na najważniejsze wydarzenie naukowe minionego roku. Poznańscy uczeni i ich Noc Naukowców startują w konkursie. Głosować można drogą S M S do szesnastego stycznia. Rozwiązanie konkursu w marcu. Jak głosować na naszych? Sprawdźcie na tej stronie internetowej.
To już wszystko na dziś. Dzięki, że byliście z nami.
Z kolejną porcją akademickich wiadomości czekamy na Was za dwa tygodnie.
Tymczasem powodzenia na egzaminach.
Trzymamy za Was kciuki.
Cześć!